Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich, w którym pragniemy dzielić się z Wami naszym doświadczeniem związanym z szeroko pojętą edukacją.
W dzisiejszym podcaście będziemy chcieli zająć się ideą Montessori Open Space, pomysłem, o którym już wspominaliśmy w poprzednich podcastach, ale jest taki teraz etap, w którym chcemy tą ideę zrealizować w kilku miejscach w Polsce, jako że nas jakby bardzo ciekawią prototypy, to znaczy realizowanie pewnych idei, realizowanie ich, przeprowadzanie ich. I dlatego jest to dla nas jakby ważny, ciekawy moment i przygotowaniami do tego wydarzenia chcielibyśmy się z Wami podzielić, przypomnieć jeszcze raz, co to jest za idea ten Montessori Open Space, jak to będzie wyglądało i jak to chcemy robić i co jakiś czas, może za rok przypomnieć, opowiedzieć, jak to w tych różnych miejscach w Polsce będzie nam wychodziło. A może zacznę od tego, że sama idea i zamysł pojawił się w momencie jakiejś naszej wyprawy i spotkania z Amsterdamem, które odwiedziliśmy po iluś latach na wspomnienie studiów Oli, które tam odbyły się chyba 25 lat wcześniej.
30 może?
30 nawet lat wcześniej, tak. I tam w czasie jednego ze spacerów zobaczyliśmy taką przestrzeń, która nas zafrapowała, a wręcz tak zachęciła, żeby tam wejść i zacząć tam pracować i współpracować, usiąść między ludźmi, którzy tam siedzieli i zacząć działać. I zaintrygowało nas także to, że nie była to ani zwykła kawiarnia, ani zwykła czytelnia, tylko takie miejsce, w którym siadasz i ono samo w sobie cię czymś inspiruje do pracy.
<laughs> Chociaż zapach kawy się unosił.
Chociaż zapach kawy się unosił.
<laughs>
I to się równie mocno nałożyło na taki moment, kiedy zastanawialiśmy się, jak może wyglądać metoda Montessori w klasach starszych, licealnych, prawda?
Tak. To był taki czas, w którym bardzo mocno na ten temat myśleliśmy. Było to już po 20 paru ładnych latach od ukończenia przez nas kursu Montessori w Kolonii i po 20 paru ładnych <laughs> latach pracy z dziećmi metodą Montessori, ale w szczególności z dziećmi tymi szkolnymi, tymi młodszymi. I przyznamy szczerze, że temat przełożenia, jeśli tak można w ogóle nazwać, przestawienia czy też dostosowania metody Montessori do pracy z młodzieżą od bardzo wielu lat nas intrygował. I ta właśnie nasza wizyta w Amsterdamie, ten moment, w którym zobaczyliśmy przez okno ten działający cowork, a potem następnie nałożenie na to wielu naszych jakichś przemyśleń, myśli, spowodował jakby taki nagły wybuch. A tak naprawdę wszystko to się stało w jednym momencie, gdy wracaliśmy samochodem z jakichś wakacji i nagle Uzmysłowiliśmy sobie, ktoś z nas to wyraził na głos, że metoda Montessori w wydaniu ludzi dorosłych, dorastających, młodzieży, już nie powinna tak wyglądać jak w przypadku dzieci przedszkolnych czy tych młodszych w szkołach, gdzie wszystko zamyka się w pracowni i wszystko się tam dzieje jakby w obrębie tej jednej sali. Oczywiście wycieczki i tak dalej, wiemy o tym, że takie rzeczy są. Natomiast tu bardzo jasno sobie pomyśleliśmy tak, ten dywanik, który rozkładają dzieci w przedszkolu, licealista rozkłada w różnych miejscach po prostu w przestrzeni otaczającego nas świata. Jeden rozłoży sobie ten dywanik w studiu filmowym, inny w pracowni plastycznej, ktoś inny w teatrze, a ktoś jeszcze inny w biurze rachunkowym. Także tutaj nagle taka myśl. No tak, ale zaczęliśmy się zastanawiać, ale jak to zebrać razem? Gdzieś musimy też tę młodzież zjednoczyć.
No tak, i wtedy spotkaliśmy się, i wtedy pojawiła się ta myśl, spotkaliśmy się z osobą, którą jakby widzieliśmy w roli takiego tutora. Mieliśmy za sobą doświadczenia klas LED dla edukacji domowej, która polega na tym, że tutor prowadzi grupę licealistów przez cały rok, spotykając się z nimi raz na dwa, trzy tygodnie. I tu już była jak pewna baza doświadczeń. Też ciekawe było to, jeszcze tu wtrącę do tego, co powiedziała Ola wcześniej, że zawsze gdy opowiadaliśmy o metodzie Montessori i jej sile, także w naszej wyobraźni, w naszych przekonaniach, o jej takiej uniwersalności, jeżeli chodzi o sposób uczenia się, to tkwiło nam w to, że my sami mówiliśmy o tym, że sposób pracy i działania przestrzeni przedszkolaków, dzieci w podstawówce i starszych jakby przypomina sposób działania dorosłych w laboratorium, czytelni, czy w miejscach, gdzie pracują samodzielnie, gdziekolwiek. Dlatego też jakby to się nam tak razem poukładało i jesteśmy już teraz na takim bardzo ciekawym etapie, gdy rok temu opracowywaliśmy założenia dotyczące Open Space'u, wprowadziliśmy ten pierwszy prototyp, to znaczy pojawił się ten Open Space w Bielsku Białej z Mateuszem jako tutorem tego przedsięwzięcia i grupą licealistów, którzy przez to przechodzą nawet w tych trudnych teraz czasach, kiedy ta nauka jest bardziej na odległość. I doświadczeni tą całą historią postanowiliśmy pomysł rozszerzyć. A Ola, ty zostałaś jakby szefem tego projektu, aby w kolejnych 4 czy 5 miejscach w Polsce powstały takie Montessori Open Space dla uczniów, dla licealistów w takich przestrzeniach mniej szkolnych, tak?
Tak, przez cały ten rok trwający jeszcze odbyło się wiele spotkań takich różnych przypadkowych, jakichś rozmów gdzieś przy herbacie z młodymi ludźmi, którzy bardzo szeroko nadstawiali uszy i słuchali, co to jest, co to znaczy, jak oni się uczą w tej naszej pracowni, w tym open space w Bielsku Białej. Czy moglibyśmy Taki open space otworzyć w Warszawie, Wrocławiu, Krakowie. I my bardzo mocno zaczęliśmy się temu przyglądać. Również myślę, że tutaj też takie doświadczenie nasze osobiste, każdy z nas po prostu wchodząc do tego open space'u w Bielsku, pierwsze, na co miał ochotę, to po prostu usiąść i zacząć pracować. I my pomyśleliśmy sobie, że jest to tak proste, również proste w poprowadzeniu, proste we wdrożeniu tego w życie, że nie możemy tego zatrzymać na Bielsku i rozejrzeliśmy się wokoło, zaprosiliśmy do tego pomysłu kilka osób i pracujemy teraz wspólnie z grupą właśnie zaproszonych tutorów, aby otworzyć takie miejsce w Warszawie, na ulicy Rakowieckiej, w Grodzisku, w naszym budynku naszej szkoły, naszej fundacji, we Wrocławiu oraz w Żywcu, tak? Jeszcze kolejne nasze miejsce w Żywcu, w centrum Żywca.
Tak, tak.
Czyli w przyszłym roku, jak wszystko dobrze pójdzie, będą działały takie, będzie działało 5 open space'ów, Montessori Open Space'ów, tak?
Może w Szczecinie.
Naszych, prowadzonych przez naszą fundację i przez naszych tutorów.
Ola, bardzo, bardzo z jednej strony to tak brzmi bardzo prosto i to jest pewną taką naszą ideą, żeby pewne rzeczy były proste, tanie i ciekawe, ale tak naprawdę nie jest to o tyle proste, w tym sensie, że do prowadzenia tych miejsc potrzebni są ludzie, którzy tak troszkę zarażają, albo jakby wpisują się w zamysł, ale też zarażają, albo jakby pociągają, albo wytyczają pewne ścieżki swoimi osobowościami, prawda?
Tak, i którzy też bardzo to czują.
Tak.
My zadajemy sobie to pytanie.
Co to znaczy bardzo, co to jakbyś określiła, to znaczy bardzo to czuję?
Tak, co to znaczy bardzo to czują? My zadajemy sobie nawzajem to pytanie, dlaczego ja chcę wziąć udział w tym projekcie jako tutor? Dlaczego ja chcę? Dlaczego to jest moje miejsce? I na przykład ja osobiście, pragnąc poprowadzić ten Open Space żywiecki w przyszłym roku, ja sobie odpowiadam na to pytanie w taki sposób. To jest miejsce, w którym ja się bardzo mocno odnajduję, w którym ja chcę do którego ja chcę wejść, rozłożyć swoje zeszyty, swój komputer i zacząć pracować. To jest miejsce, w którym chciałabym spotykać się z innymi ludźmi, to jest miejsce, w którym chciałabym pracować z młodzieżą. Ogromnie mi odpowiada taki pomysł, że spotykamy się codziennie, że dzisiaj się rozstajemy, a jutro znowu się widzimy, że dzisiaj o czymś rozmawiamy, jutro możemy to kontynuować albo wcielić to w życie. I również niesamowicie odpowiada mi w tym pomyśle ten zamysł, w którym to wszystko jest zanurzone w ciszy. Pracujemy w ciszy. Zakładamy, że Że ta przestrzeń jest zanurzona w ciszy. Oczywiście jest czas wspólnego spotkania przy stole, wspólnego posiłku, rozmów, wychodzenia na zewnątrz, to o czym wcześniej rozmawialiśmy, odwiedzania różnych miejsc, chodzenia na wystawy, spotkania z ludźmi, zapraszania ludzi do tego miejsca na różnego rodzaju spotkania. Ale podstawowym naszym sposobem pracy jest praca w ciszy. Każdy z nas zanurzony w tej przestrzeni i oddający się jakby swojemu rytmowi pracy. I jest to coś, co mnie ogromnie pociąga i dlatego tak myślę sobie, że poprzez swoją fascynację tym sposobem pracy mam szansę przyciągnąć kogoś do tego miejsca.
Dla mnie jeszcze takim ciekawym momentem, ciekawym wydarzeniem, które pojawiło się w czasie przygotowań do otwierania tych open space'ów, jest spotkanie z taką książką pod tytułem Ciszej proszę. I to jest książka, która opowiada o nas, o naszej kulturze, o kulturze uczenia się i pracy w kontekście takiego schematu introwertyk, ekstrawertyk. I o tym, że nasza kultura, szczególnie zachodnia kultura, promuje ekstrawertyków. Promuje ekstrawertyków w przestrzeni życia biznesowego, społecznego, klasowego. A jest tak, że gdy dłużej przyjrzeć się różnym ciekawym wydarzeniom, także o charakterze biznesowym, przedsięwzięciom, to okazuje się, że to nie jest tak, że ekstrawertycy rządzą. Oni generalnie w cudzysłowie pozornie rządzą, ale w dużej mierze wielką rolę w naszych społecznościach, taką rolę innowacyjną też, prekursorczą w pewnym sensie, pełnią introwertycy. Ludzi, którzy potrzebują także dla siebie takiej przestrzeni pracy, ciszy i tak naprawdę po burzliwej konferencji mają ochotę zamknąć się w pokoju, posłuchać sobie muzyki, usiąść z książką albo iść na spacer, a koniecznie nie być na takim haju towarzyskim. I tak naprawdę najciekawsze jest to, że większość z nas rozkłada się w tej krzywie Gaussa, to znaczy nie jest ani typowym introwertykiem, ani ekstrawertykiem, tylko jest gdzieś pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami, w mniejszym lub w większym stopniu, ale generalnie też potrzebuje tak czasami tej przestrzeni ciszy i w dobie mówienia o projektach, o współpracy, o kooperacji, co jest bardzo ważnym elementem rozwoju cywilizacji, okazuje się, że wielu z nas, jak na przykład jest taka fajna książka Good to Great, analizująca, na czym polega sukces największych przedsiębiorstw, które odniosły jakieś tam sukcesy finansowe nie przez rok, a przez załóżmy okres 10, 15 czy 20 lat, to okazuje się, że na ich czele stali liderzy, którzy byli introwertykami, którzy pozwalali działać ludziom, a nie starali się być ludźmi showmanami, ludźmi, którzy jakby zabierają cały spektakl dla siebie. I w tym kontekście tej całej jakby wiedzy, która jest o tym, wydaje nam się taka przestrzeń, takie azyle i możliwości pracy dla ludzi, którzy chcieliby działać w ten sposób, są i szczególnie w tej przestrzeni edukacyjnej po prostu niezbędne, są jak tlen dla takich naszych społeczności oświatowych.
Tak. A tak konkretnie, kogo zapraszamy do tego pomysłu tutaj w ramach naszego Montessori Open Space? Zapraszamy młodych ludzi, licealistów, którzy są uczniami naszego liceum, Fundacji Królowej Świętej, naszych liceów, które mamy już teraz w kilku miejscach w Polsce, którzy formalnie muszą się zapisać do szkoły najpierw, a potem następnie przejść przez rekrutację, taki cały pomysł na to, w jaki sposób jakby wychwytujemy, czy też zapraszamy konkretne osoby. Przede wszystkim muszą bardzo chcieć, muszą chcieć w taki sposób się uczyć. To jest zaproszenie szczególnie dla tych osób, które będąc na edukacji domowej potrzebują drugich mózgów, nazwijmy to, potrzebują innych ludzi blisko siebie, uczących się obok, będących blisko, z którymi możemy nawiązać kontakt. To jest zaproszenie dla tych wszystkich, którzy pragną edukacji domowej, pragną być bardzo samodzielni, brać odpowiedzialność za swoją naukę, ale jednocześnie chcieliby być w codziennym, stałym kontakcie z grupą osób.
Ale chciałem coś dodać bardzo ważnego, z czym nie mówię, że nie zgodziłbym się, ale ważnym elementem, gdy rozmawialiśmy o tym pomyśle, jest to, że to jest także pomysł dla osób, które wcale nie myślały o edukacji domowej, tylko myślały o tym, żeby chodzić codziennie do szkoły, ale w zupełnie innych warunkach się uczyć.
Tak. Tak.
I warunki edukacji domowej jakby dają taką formalną możliwość, ale dla ludzi, którzy mówili, chciałbym codziennie być w rytmie 4-5 godzin pracy, ale chciałbym tam codziennie przychodzić, działać, współpracować i mieć koło siebie osobę dorosłą, z której wsparcia mogę skorzystać, ale nie muszę. I też jakby to jest jakby wyraźna, jakby takie otworzenie się, taka furtka na to, żeby stworzyć pewien prototyp i zobaczyć, jak ta szkoła może funkcjonować w zupełnie inny sposób, w tych warunkach formalnych, jakie mamy. I co jest istotne też, że jakby dla nas, gdy rozmawiamy o liczności tych grupach i tym, co możemy zaoferować, zależy nam, żeby to był model bezpłatny, to znaczy, żeby ona była, nie było żadnego wyróżnika finansowego, że jak masz pieniądze, możesz sobie brać udział w takim projekcie, tylko żeby on generalnie pokazywał, że jest taka możliwość stworzenia takich relacji, takiej społeczności, w której się można uczyć i nadal ta szkoła będzie szkołą bezpłatną, czyli możliwą do realizowania w każdym miejscu i w każdej przestrzeni, gdzie warunek finansowy a jednocześnie nie będzie to szkoła oparta na wolontariacie, bo jednocześnie klucz jakby z stworzeń tego całego zamysłu tutor ma być sensownie wynagrodzony Żeby to była osoba, która może po prostu żyjąc, pracować, utrzymać się z tego i być zadowolona z tej pracy.
Tak, i dodając jeszcze do tego, co powiedział Marcin, ponieważ dla wielu uczniów, i tak wiemy, bo tak było w tym roku w Bielsku-Białej, jest to absolutnie alternatywa dla dziennych szkół, dla dziennych liceów, to dlatego też już teraz, w przyszłym tygodniu ruszamy z akcją reklamującą. Być może ktoś teraz wiosną jeszcze podejmie tę decyzję pomiędzy przejściem na edukację domową i włączeniem się do takiego sposobu pracy, a po prostu szkołą stacjonarną, systemową.
Tak, ale żeby ten komunikat miał charakter bardziej uniwersalny, to znaczy to jakby zaproszenie dotyczy cały czas, prawda? Bo też idea jest taka, że rekrutujemy co roku, to znaczy czy w klasach LED, o których kiedyś tam opowiadaliśmy lub będziemy opowiadali, rekrutacja jest tak nie tak, że zapisujesz się do liceum i jesteś przez cały okres liceum, tylko co roku weryfikujesz swoją, reflektujesz się nad tym, czy chcesz brać udział w tym pomyśle. Podobnie jest z klasą Open Space. Co roku jest zadawane to pytanie, a z drugiej strony też, czy w jakiś sposób funkcjonowałeś według tych reguł, na które się umawialiśmy, prawda?
Czyli z założenia nie można dołączyć w trakcie roku. Wiele było takich pytań w trakcie roku, ale jednak według nas jest to bardzo ważne, że zawiązuje się grupa, zawiązują się takie relacje, takie więzi, które na ten cały rok są stałe. I nie robimy takich roszad w trakcie roku. Ale mamy tutaj też taką małą innowację, pewien taki pomysł nowy, który chcielibyśmy wprowadzić w tym roku w Open Space żywieckim. Zobaczymy, jak on zadziała.
Tak.
To będzie jedyne takie miejsce na te 5 naszych Open Space'ów, w których chcemy otworzyć się na ludzi po prostu z ulicy, tak?
Tak.
On jest też tak usytuowany, że można wejść prosto z dość takiego centralnego miejsca w Żywcu, 3 schodki i już jesteśmy w środku i będzie tam przygotowane kilka miejsc dla osób, które po prostu albo są przejazdem w Żywcu, albo po prostu potrzebują się z kimś spotkać i załatwić jakieś sprawy. Czyli łączymy Montessori Open Space przeznaczony dla tej konkretnej grupy młodzieży, która na ten rok się tutaj zbiera, z otwarciem się na osoby, które po prostu szukają miejsca do pracy spokojnego, w ciszy, miejsca, w którym mogłyby dzisiaj przez parę godzin albo codziennie, albo późnym wieczorem popracować.
Tak, bo był całodobowy.
W Żywcu nie mamy takiego miejsca, oprócz jakiejś kawiarni, więc myślimy, że to może być też <laughs> takie bardzo fajna propozycja dla bardzo rozwijającego się już też miasta.
Tak. A Ola, a powiedz mi, jakby tworząc ten cały zamysł, czy mogłabyś jakby powiedzieć jeszcze tak, podzielić się jakimiś myślami, co wydaje Ci się największą trudnością w tworzeniu tego zamysłu?
W tworzeniu tego zamysłu, powiem szczerze tak, jak myślę teraz o budowaniu tego pomysłu na przyszły rok, to po prostu jestem jak w jakimś raju, ponieważ osoby, które się w to angażują, są tak otwarte i tak twórcze, że na myśl o tym, że jakaś jest trudność, to aż nie mogę jej teraz wykrzesać z siebie. Natomiast myślę sobie, że na pewno stworzenie takiego zamysłu, aby tę młodzież przez cały rok przytrzymać przy sobie, przy tym pomyśle, przy tej idei, żeby nie było takich sytuacji, że ktoś po drodze się wykrusza, że nie znalazł tutaj dla siebie miejsca. Myślę, że to jest takie wyzwanie, aby rzeczywiście dojechać, <laughs> mówiąc tak brutalnie, do końca w tym pełnym składzie, ponieważ my sobie nawet chyba do końca nie zdajemy sprawy z tego, jak ważne są te więzi między nimi, między młodzieżą, które się zawiązują i brak każdej osoby jest bardzo dużą dziurą, taką luką. I dlatego też pracujemy nad pomysłem, nad pewnymi innowacjami po tym pierwszym roku działania w Bielsku Białej, które pomogą nam być w tym pełnym zespole do końca. Konkretnie co mam na myśli? Pewnymi rozwiązaniami typu 3 razy w tygodniu jesteśmy obowiązkowo, mówiąc tak brutalnie, a 2 dni w tygodniu są opcjonalne. Te 3 dni w tygodniu są ustalone, są to zawsze te same dni, po to, abyśmy zawsze mogli te same osoby spotkać. A te 2 kolejne dni możemy przyjść, ale niekoniecznie musimy. Być może mamy inne w tym czasie zajęcia, które są bardzo ważne też dla nas z racji tego, że zdecydowaliśmy się na edukację domową.
Tak. No, wydaje mi się, że też w dużej mierze też po to jest rekrutacja, żeby ona jakby opowiadając o tym też jakby pomagała dobierać osoby, które pewną swoją dojrzałością podejmą zobowiązanie jakby dotrzymania sobie, jakby współtowarzyszenia temu, bo to jest ciekawe, że jakby grupa zaczyna za sobą tęsknić.
Tak. Tak.
To jest takie bardzo, bardzo fajne zjawisko, które zauważyliśmy i czasami osoby, które jakby dużo w życiu robią, młode, mają swoje powody, nie wiem, są w klubach narciarskich, mają zobowiązania czasami wręcz zawodowe i czasami mogą znikać, ale każdy taki powód jest jakby trudny dla pozostałych, prawda? Bo po prostu jesteśmy tam po to razem, żebyśmy właśnie jakby w tym gronie jakby pracowali.
Tak. Więc biorąc pod uwagę te różne jakby zmienne, które niosą dane miejsca, miasta, czy też jakby środowiska, dla których się otwieramy w tych miejscach konkretnych, zastanawiamy się teraz bardzo mocno nad takimi rozwiązaniami typu, że Open Space jest czynny 4 dni w tygodniu, z czego jeden dzień jest dłuższy do wieczora, a jeden dzień zostawiamy sobie wolny. Dlatego każde z tych miejsc będzie miało określoną, w pewnym sensie inną, taką specyfikę swojego działania, odpowiadającą temu, co się jakby dzieje wokół i zaadresowaną dla konkretnych ludzi, którzy tam będą się spotykać.
Miejsc. Tak, a ja tylko miałem Cię zapytać, ale powiem, bo jakby to o tym razem rozmawialiśmy. Warto przypomnieć, że też jakby w tym całym zamyśle jest zawarty element pracy, którą wykonują ze sobą tutorzy. To znaczy, że my teraz przygotowując się, Ola, przygotowując towarzystwo, nie ogranicza się do tego, że zrobiliśmy to, done, prawda, i od 1 września wszyscy sobie pracują, spotykamy się za rok, tylko jest pewien rytm spotkań, o którym jeszcze Ola powie dwa słowa, który jest przez cały rok, który ma na celu jakby wzmacnianie tej grupy tutorów i pozwalającą na pewną wymianę pewnych doświadczeń.
Mhm. Tak,
Powiesz trochę o tym zamyśle, jak się
ponieważ jest to w pewnym sensie dla nas wszystkich bardzo nowe, bardzo, bardzo nowe, to postanowiliśmy w przyszłym roku spotykać się w taki sposób, aby w każdym miesiącu spotykać się, raz w miesiącu spotykać się online, a w kolejnym miesiącu przez te całe 10 miesięcy odwiedzać się z takim zamysłem, że wszyscy spotykamy się na przykład we Wrocławiu, tam nocujemy jedną noc i tam wchodzimy od rana następnego dnia w rytm pracy tego miejsca, żeby poczuć atmosferę, żeby poczuć tę specyfikę i żeby się nawzajem dzielić, inspirować, doświadczać, tak namacalnie doświadczać tych charakterystycznych jakby cech tego miejsca i żebyśmy się mogli tym dzielić, żebyśmy mogli też wprowadzać w zmiany i rozwijać te przestrzenie.
tej grupy. Cech tego miejsca.
No i mamy nadzieję, że to będzie się rozwijało dalej. <laughs>
Ola, to co, chciałbyś coś jeszcze dodać?
Chciałam wszystkich do tego zaprosić.
Słuchajcie, zapraszamy.
<laughs>
Trzymajcie za nas kciuki, myślcie o tym całym zamyśle. Jak ktoś ma jakieś uwagi, doświadczenia, to proszę piszcie do nas.
Piszcie do nas, piszcie do nas, chętnie odpowiemy.
Zaglądajcie oczywiście na portal EMI, Można, edukacja można inaczej. Tam też są kontakty do nas i bardzo ciekawy dla nas będzie ten wasz feedback w kontekście i refleksji nad tym, co usłyszeliście, a także może ktoś by chciał zajrzeć, czy zobaczyć, jak naprawdę wygląda, to serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
Bardzo Wam dziękujemy.
Bardzo.
Jeszcze raz zapraszamy EMI Edukacja Można Inaczej, nasz kochany portal, w ramach którego prowadzimy te nasze podcasty. Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy Ola i Marcin Usawickich.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.